Zanim kupiłem swojego pierwszego drona, przez kilka lat fotografowałem normalnym aparatem z, z perspektywy człowieka z ziemi. Natomiast cały czas szukałem takiej odpowiedniej perspektywy dla siebie. Kiedy pojawiły się pierwsze drony takie ogólnodostępne na rynku, mój znajomy, który sobie jako pierwszy kupił takiego drona, zaproponował mi wspólną sesję. Bardzo spodobał mi się ten, ten, ten dodatkowy, ten dodatkowy wymiar, w którym można się jeszcze przemieszczać i ta perspektywa, która była zdecydowanie mniej ograniczona niż wykonując zdjęcia z ziemi. Dwie, trzy sesje zrobiliśmy wspólnie i już wiedziałem, że to jest to, co mi się podoba, w czym chciałbym spróbować swoich sił. No i zamiast kolejnego obiektywu, który miałem w planach, po prostu kupiłem sobie pierwszego drona. I to było w dwa tysiące piętnastym roku. Na pewno każdy lot był raz, że wyzwaniem, bo też dopiero uczyłem się latać, ale też taką no, ogromną ekscytacją, dlatego że no, nawet własne podwórko, czy gdzieś najbliższa okolica nagle okazywało się, że, że wygląda dużo ciekawiej niż, niż z ziemi. Zacząłem jakieś ciekawe miejsca odkrywać, kształty i bardzo dużo czasu zajęło mi, zanim się z tym oswoiłem i, i tak na chłodno do tego podchodziłem. Kiedy zaczynałem robić zdjęcia z drona, studiowałem na Politechnice Śląskiej, zupełnie nie było to związane z fotografią i fotografia była takim taką po prostu pasją, oderwaniem się od, od tej rzeczywistości i nigdy nie, nie zakładałem, że, że to będzie mój zawód i sposób na życie. Natomiast z czasem zauważyłem, że jest zapotrzebowanie na takie zdjęcia, coraz lepiej się w tym, w tym odnajduję. Tak naprawdę zaczynając tą fotografię taką lotniczą, pierwszy raz poczułem, że to jest coś, co chciałbym w życiu robić i to jest taki wymarzony mój zawód i, i praca. Wcześniej tak troszeczkę błądziłem, miałem różne pomysły na siebie, natomiast do niczego nie byłem przekonany tak w stu procentach. Natomiast tutaj już po, po pierwszych takich zleceniach wiedziałem, że, że to jest coś, co chciałbym robić. W tej pracy nie ma, nie ma rutyny, nie ma, praktycznie każdy dzień jest, jest inny, każde zlecenie, każdy, każdy wyjazd, każda lokalizacja Po prostu różnią się od siebie i ciężko przewidzieć, co, co się wydarzy, jak będzie na miejscu, nawet odwiedzając czasami kilkukrotnie to, to samo miejsce, ono się różni. Wśród moich zdjęć często można spotkać motoryzacyjne kadry z samochodami, czasami na pierwszym planie, czasami gdzieś w tle. Jest to moja druga po fotografii pasja i wydaje mi się, że bardzo dobrze łączy się z fotografią lotniczą, bo że w motoryzacji oprócz samego samochodu, przynajmniej dla mnie ważna jest też droga, którą przebywamy takim samochodem. Z perspektywy kierowcy, z perspektywy przechodnia widzimy tylko fragment tej drogi. Ona gdzieś tam znika za zakrętem, za, za górką, natomiast fotografując samochód z drona widzimy zdecydowanie więcej. Czasami to jest bardzo długa, kręta droga, gdzieś wijąca się aż po horyzont. Czasami jest to seria ostrych zakrętów, czasami bardzo długa prosta. Nie, nie widać końca tej prostej. W tej fotografii motoryzacyjnej takie spojrzenie z góry też bardzo dużo wnosi ciekawego. Lotnictwo, podobnie jak motoryzacja, jest kolejną moją pasją, dlatego bardzo cieszę się, że mogę raz na jakiś czas odwiedzić lotnisko w Katowicach, Pyrzowicach. Samoloty, śmigłowce, infrastruktura to są wszystko bardzo wdzięczne tematy do, do fotografowania. No, dla pasjonata lotnictwa takie są wyjątkowe miejsce, wyjątkowe kadry, natomiast jest to też bardzo duża odpowiedzialność i, i też no, jest to miejsce, które no, zupełnie nie kojarzy się z dronami, wręcz na, na płocie można zauważyć napisy z przekreślonym dronem. Każdą taką wizytę bardzo dokładnie planuję, mam w głowie już najczęściej kadry zaplanowane. Latanie w takim miejscu jak lotnisko wymaga odpowiednich kompetencji, zgód, pozwoleń. Jest to długa droga, przez którą trzeba przejść. Załatwienie wszystkich pozwoleń trwa często do trzech tygodni. Nie jest to miejsce, gdzie, gdzie, gdzie można latać dronem, wręcz należy się trzymać jak najdalej od lotniska. Wyjątkiem są sytuacje, kiedy, kiedy takie sesje są realizowane na potrzeby portu lotniczego. No i wtedy trzeba spełnić szereg wymogów, poczynając od y, zgody portu, zgody Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Trzeba przejść specjalną procedurę, żeby producent dronów odblokował nam w ogóle możliwość lotu w, w takim miejscu. No i potem już pozostaje czekanie na, na lotnisku na odpowiedni moment. Taki lot można wykonać tylko w sytuacji, kiedy w pobliżu nie ma żadnego samolotu, żaden samolot nie startuje, nie, nie ląduje. No i oczywiście musimy mieć zgodę kontrolera ruchu lotniczego. Cały czas jest z nami osoba z portu lotniczego, która to wszystko nadzoruje. Jest bardzo dużo obostrzeń, zasad, których trzeba się, się trzymać i kadry to rekompensują ten, ten czas, który trzeba poświęcić na to wszystko. Kiedy latam nad lotniskiem, szukam symetrii, geometrycznych jakichś kształtów, jakichś minimalistycznych ujęć. Często są jakieś ciekawe sytuacje, które trwają przez kilkanaście sekund. Przejeżdżający pojazd ciekawy lotniskowy, jakieś prace prowadzone przy samolotach. Czekam na loty z Katowic do, do Gdańska. Niestety na ten moment nikt nie oferuje takich, takich lotów, a, a bardzo często się tam mm, udaje. Bałtyk odwiedzam kilkadziesiąt razy rocznie. Bardzo spodobało mi się wybrzeże. Odwiedzałem je kilkukrotnie w przeszłości w trakcie wakacji, jakiegoś wypoczynku, weekendów. No i jak tylko pojawił się w moim plecaku fotograficznym dron, zacząłem go ze sobą zabierać. Zauważyłem duży potencjał w tych zdjęciach i było ich na tyle dużo, że stwierdziłem, że zasługują na jakiś osobny projekt, osobny kanał w mediach społecznościowych i zostało to tak dobrze odebrane, że miałem po prostu więcej pretekstów, żeby wyjeżdżać nad morze częściej, też dalej, w bardziej odległe zakątki. To, co najbardziej mi się podoba w fotografii lotniczej nadbałtyckiej, to zmienność krajobrazu. Jakby morze jest, woda jest tak potężnym żywiołem, że te same miejsca czasami odwiedzam pięć sześć razy w ciągu roku i za każdym razem to miejsce wygląda zupełnie inaczej. Plaża zmienia się o kilkadziesiąt procent. Początek pandemii był trudny dla nas wszystkich. Przez kilka dni siedziałem w domu i porządkowałem sobie w głowie pewne, pewne sprawy, natomiast no, po kilku dniach zaczęło brakować mi fotografii, drona, też była piękna pogoda. Zacząłem szukać miejsc w okolicy swojego domu, które mijałem codziennie tak naprawdę i nie zwracałem na nie uwagi. Okazało się, że, że z góry, jak większość rzeczy, wyglądają zdecydowanie bardziej atrakcyjnie. Praktycznie połowa zdjęć, które opublikowałem na profilu i projekcie Radzionków, powstała bez wychodzenia z obrębu mojej, mojej działki. Sam tak naprawdę odkrywałem tą okolicę, no, na, korzystając z map Google'a, byłem w różnych zakątkach świata, natomiast no, nigdy nie oglądałem sobie Radzionkowa w zdjęciach satelitarnych, więc też wiele, wiele rzeczy mnie tam zaskoczyło. Projekt zacząłem rozwijać razem z moim przyjacielem Maćkiem Cholewą, który, który też takie małe miasteczka dokumentuje w ramach, w ramach swojej pracy i, i swoich badań artystyczno-naukowych. No i to też było bardzo, bardzo ciekawe, bardzo takie budujące i, i rozwijające doświadczenie.
Pierwszym miejscem, które chciałbym odwiedzić, kiedy będziemy mogli normalnie podróżować, jest Islandia. Jest to ostatnie miejsce, które miałem odwiedzić przed pandemią. Praktycznie z dnia na dzień dowiedziałem się, że muszę odwołać i przełożyć podróż na czas nieokreślony. Też miałem już zaplanowane miejsca w głowie, kadry, byłem, byłem tam latem, natomiast bardzo zależało mi, żeby odwiedzić Islandię zimą. To się nie udało, chciałbym od tego zacząć. Jeśli już będziemy mogli wrócić do normalności, to myślę, że to jest takie miejsce numer jeden, a potem może coś cieplejszego, żeby się wygrzać.